Witamy wszystkich, z tej strony Kozak i Skorpion.
Tak, witam. Zgubiliśmy się.
Zgubiliśmy się kurwa w lesie, patrzcie. Nie wiemy gdzie jechać.
Tutaj ktoś postawił taką kłodę, nie, nie wiemy jak przejechać.
No.
Tam też.
No i tam jest kolejna. Nie wiem kurwa, je... albo... Albo kurwa zostajemy na noc do szkoły, nie idziemy i tu gdzieś robimy szałasik, albo kurwa nie wiem co. Ty tam ktoś był chyba, patrz. Czy tam są szałasy jakieś?
O no.
Nie widzicie tego za bardzo na nagraniu, bo są za drzewami mocno.
Weź podejdź tam i im pokaż.
To czekaj. Patrzcie. Tam o.
Ej, tu serio ktoś był. Ej, widzę ten szałas.
Są, ty dwa są! Jej! Patrz! Deszcz pada! Ała. Nie wiem czy widzicie teraz. Ła. Gówna gryzą! O, tam ło jest jeden, a tam jest drugi. Obok.
Dawaj, jedziemy. Chodź, jedziemy.
O, o teraz go widzicie. Dobra, idę stąd. Ty! Na swój rower won!
No daj mi się przejechać.
Kurwa, ja na twoje nie umiem jeździć, zabieraj go.
Nie. Ta, ta, tam masz kamerę.
No zabieraj go. No i co?
Ja na twoim chcę.
Nie, nie, bo kurwa na twoje nie ujadę.
To, to, to do widzenia.
E, kurwa, złaź z tego. <laughs> Ja kurwa na twoje nie ujadę.
Żeby się wywalił.
<laughs> E, kurwa, prawie w kałużę w las. Dobra, dawaj, bo już są dwie minuty. Kurwa, żebyśmy stąd wyjechali. No nie!
A ja to co, zostawisz mnie tu? Chodź.
No przecież mówię, żebyśmy wyjechali. Szkorpion, olorpion, lecimy! <laughs> O kurwa.
Na ten piasek.
No właśnie. Znowu te piachy, co...
Dobrze.
Znowu te piachy, co kiedyś, jak żeśmy się zgubili. Ale kurwa, tam były gorsze.
Dobrze, że te są mokre, nie?
Kurwa. Ciesz się.
Tutaj na zakręcie takiego drifta pocisnąć.
No kurwa. Rajdówką Roberta Kubicy. Co ten kurwa debil robi?
Chodź, jedziemy.
Spierdalaj, ja kurwa nagrywam! O chuj! O chuj! Czekaj, bo nic nie widzą za bardzo. Oh yeah! Git! A. A. Skorpion! Poczekaj! Chyba trzeba wracać do domu, bo zrobiliśmy chyba z dziesięć kółek. Trzeba gdzieś w końcu wyjechać. Kurwa, jakiś ślad zostawili za sobą. Ja go slalomem, kurwa, przejadę. Jedź!
Cicho. Tam coś się rusza.
Gdzie?
Słyszysz?
No.
Nie słyszamy.
Kurwa, jak to jakiś dzik albo coś, ty.
Wil.
Nie, wilków tu nie ma. Nie w lasach powiatu wołowskiego. Choć nawet nie wiem, w którym lesie jesteśmy.
Idę. Pojechaliśmy w lesie.
Nawet nie wiem, ile mamy kilometrów zrobionych, bo przecież ten licznik mi się spieprzył. Kurde. A jeszcze nawet nie wiem, ile ja mam pamięci nagrywania. He.
Ty, a może się wrócimy?
Nie.
Czemu?
Przecież tamten żeśmy jechali chyba z dziesięć razy.
Chodź, spróbujemy, spróbujemy jeszcze raz.
Nie, już nie, już mi się nie chce.
Tak, bo się boisz. Boisz się. A komar wypieprzaj. Dobra, chodź, jedziemy, bo to...
<laughs> Kurwa, znowu. No musiał się zjebać po prostu. Ja kurwa chyba ty. <laughs> Haha, się kurwa zjebał. <laughs> Robi kurwa jakąś pierdziawkę. Nissan trzysta pięćdziesiąt Z kurwa. Ty, ty, ty. Ty, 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 ty. Patrzcie kurwa, przez wodę jebany driftuje.
Jedziem, kurwa! O nie, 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 nie. Przez kurwa wodę hamuję. Bo kurwa trzymam telefon i nitro mi się ładuje cały czas. Ty patrz, jakiś płot, ty! My nie jesteśmy przypadkiem w lesie, który znam? Musiałbym wejść na mapę, ale kurwa nie mogę, bo nagrywam. Żebyś ty miał kurwa naładowane to GoPro. Ty! A dawaj to! Twój będzie częścią pierwszą, jak wjeżdżamy do lasu.
A drugie jak się gubimy.
No właśnie. Bośmy się zgubili. Nie wiemy, gdzie jechać teraz. Jak się okaże, że my jesteśmy kurwa za powiatem wołowskim zaraz.
Tam, patrz. Trzy.
Patrzcie, patrzcie, patrzcie na niego, patrzcie na niego. Szkorpion. Jebany.
Dawaj. Dawaj, jechać.
Hehehe. Kurwa.
Le, prawo.
Serio? Ty, może w lewo, co?
Ej, chodź sprawdzimy, co tam jest.
Gdzie?
Tam.
Właśnie jadę.
Nie, i tutaj na początku krótko. Ej, ten już się przestraszył.
<laughs> Co nie?
Tam tu czarno.
Co nie? Chyba kurwa zielono. Kurde.
Tam może tam lepiej nie jedźmy.
Mówisz?
Albo dobra, jedź. Jest czarno.
A tam jakieś światełko w tunelu jest, widzę.
Szybko jedź.
Chciałbym, ale po tej spieprzonej trawie się nie da.
No jedź po piasku.
Po tej kałuży, kurwa?
O.
Chuj.
Ja się trochę tutaj cykam, nie?
No ale to kurwa co? Nie jestem ze strony, trzymaj spokój lepiej, bo kurwa... Oglądałem jak się tu...
Chodź na drzewo.
Kurwa nic tu nie ma, same pola.
Jedź! No musiał się coś zjebać.
<laughs> Kurwa się boję.
To się nie bój, to są lasy.
No właśnie, to są lasy.
O, ale się prawie, prawie bym się wywalił, nie?
<laughs> Co, ej, lepiej zawracamy.
To ty chcesz przez tamtą, tamtą czarną czarnicę jechać?
Tak. Już wolę jechać tam, kurwa, prosto dalej niż jechaliśmy. Niż się kurwa jeszcze gorzej zgubić.
Czyli w ogóle pokażmy naszą drogę. Chodź. Pokażmy im.
Cały czas nagrywam drogę.
Nie, chodź tam. Ale początek nagrywania.
Ty... Co?
Początek nagrywania.
Ej, dobra, ja, my na razie musimy zakończyć. Więc do zobaczenia po przerwie.